W sumie o pierwszej, nie, o 12 pojechaliśmy na zakupy chyba, nie? Coś takiego.
W sobotę w dzień.
No.
Jeszcze było normalnie.
Zrobiliśmy zakupy, ja jeszcze poszedłem do Castoramy. Z żoną pojechaliśmy do Castoramy, wróciliśmy, zobaczyłem, jaka rzeka jest, no i tak żeśmy obserwowali. Pierwsze co zaczęło, to zaczęło wylewać, tam są studzienki przy tym, nie?
To woda była tak.
Aha.
I zaczęło od studzienek wylewać, no i tu się zrobiło woda. Tutaj, gdzie pan stoi, była woda. No i zaczęło się podnosić. Najwięcej w tamtym bloku, nie? Bo tam jest, tak, tam
Tak, siódemce.
Tak, tam była jeszcze tak.
jest najniżej. Szybko się nie poniosła, bo najpierw tak, najpierw sąsiedzi tutaj z tamtego bloku zapytali się, czy chcą jakieś worki. No i mi przywieźli worki, jak już tutaj było wody po kolana na klatce. No i pomogli mi ułożyć trochę, no to ja tutaj zabezpieczyłem sobie klatkę, też mam zdjęcie pozabezpieczane wszystko. No i tu balkon miałem zabezpieczony dotąd, nie? Zrobiony.
Mhm.
No i żeśmy co? W sobotę żeśmy w sumie przeczuwali. Żona do czwartej siedziała i patrzyła, czy się nic nie ten, bo myślałem, że nas zaleje już w sobotę, nie?
No to już było ten, już było nie. To ja już w ogóle to.
W niedzielę żeśmy się obudzili rano i jeszcze, no dużo jeszcze było jakby z zapasu, nie? No ale
Ale później zaczęło się podnosić już za szybko w ogóle. Myśleliśmy, że w ogóle zaleje całe mieszkanie w końcowym etapie.
tak, bo się podnosiło strasznie szybko, to stąd było normalnie cały czas rzekę widać coraz wyżej.
I o której woda do was wpłynęła do mieszkania?
Chyba o 18, o 17.
O 17:45, bo ja mam nagrane, kurde.
Jeszcze ciemno, tak, bo jak zabieraliśmy rzeczy na górę, no to jeszcze było widno, ale tak.
I tam do sąsiadki poszliśmy na...
Tak, na górę i do sąsiadki na górę.
A, na górę do sąsiadki.
Tak.
No, ale ogólnie zaczęło się od tego, że tam już nam doszło do schodku ostatniego, no i te worki były. Tu jeszcze nawet nie doszło do tego.
Myśleliśmy, że to zabezpieczy, a to wszystko wchodziło przez szpary w podłodze po prostu.
I ja patrzę tam w korytarzu pod drzwiami, a nagle woda jest. Skąd ta woda? Ona wychodzi z tego. I zaczęło się najpierw w łazience, bo najniżej. To zaczęliśmy ręcznikami, myśleliśmy, że coś się jeszcze ratuje i nagle z każdej strony zaczęła wychodzić ta woda. Z każdej, jak szło po prostu. I 10 minut już było, kurde, po kostki chyba. To żeśmy wszystko, co mieli spakowane, to żeśmy zaczęli wynosić. No ogólnie mieliśmy postawione już te sprzęty na górze, nie?
A gdzie żeście spali wtedy?
U sąsiadki na górze.
No tam u sąsiadki na górze.
Na górze u sąsiadki. A o której woda zeszła, że już nie było wody w mieszkaniu?
Tak. Tu ile tu zeszła, wie pan?
No tak chyba 22, trzecia, może o północy.
20, mi się wydaje, że koło północy. 6 godzin tu stało.
6 godzin.
Tak, bo żeśmy weszli tutaj o 10, to już było mniej. No i później żeśmy poszli spać, rano żeśmy się obudzili o 6, przyszliśmy tutaj, no to był syf strasznie, nie? Jeszcze woda trochę stała, ale był wszędzie muł. Zaczęliśmy to wszystko czyścić, odsuwać, bo to pod każdym meblem było, nie? I wszystko było wyczyszczone, wysuszone.
Ale i tak panele były, wszystko było wybuchnięte.
No, już wypukło, nie? Tak samo drzwi już było ciężko w ogóle zamknąć.
No, ale no żeśmy potwierali okna i czekaliśmy, co się dzieje, bo nie można było to stąd wyjść. Dopiero dzisiaj rano jakby zeszła cała woda. Jeszcze w piwnicy chyba tam pompują teraz. Sąsiedzi tutaj młodzi tacy się zorganizowali, wszyscy mieli busa i przywieźli worki i nam układali.
Tak, i też przywieźli ten worek.
Ja dzwoniłem na 112, na straż, żeby coś przywieźli, jakieś worki albo coś, to on, znaczy no, ten gościu powiedział, że oni się tym w ogóle nie zajmują, a był strażak, tak, że mamy sami pojechać gdzieś tam, jak tutaj już nie było jak stąd wyjechać, nie?
Żebyśmy sobie sami wzięli. Żebyśmy przyjechali po
Tutaj zaczęło wylewać przez to, to myślałem, że wytrzyma to wszystko, nie? Że będzie na styk, no ale no zabrakło 15 cm. No to zniszczenia są takie, że panele poszły, pierwsze, tak? Pod spodem jest jeszcze była gąbka, no to to wszystko jest zgnite, mokre.
Podłoga cała.
Zacząłem to ściągać i okazało się, że jeszcze parkiet jest i ten parkiet jest też cały zgnity, też trzeba to wymienić. I no trzeba teraz chyba to zrobić wylewkę, nie wiem, bo to jest strasznie nisko. Teraz się zrobiło, bo panele minus 100, no to z jakieś 3 cm chyba jest niżej niż było, nie?
Tam sąsiedzi mają jeszcze gorzej. Na parterze.
No. Znaczy paniki dużej nie było, bo
No akurat nie spanikowaliśmy, zostaliśmy, no ratowaliśmy to, co się dało do góry, no i jakby przemieściliśmy się piętro wyżej, bo sąsiadka nam udostępniła taką możliwość.
zabraliśmy co się dało i też żeśmy ustawili wszystko jak najwyżej, no ale dużo rzeczy po prostu, które stały na dole.
No i cała podłoga, wszystko, sprzęty, to co jest stojące, wolno stojące meble, no to tak naprawdę wszystko podpuchło. No i
Tylko że mówię, wszystko jest spuchnięte, wszystkie meble są spuchnięte na dole.
wszędzie wychodzi wilgoć, drzwi się nie domykają.
Wilgoć, wszystko, no. Drzwi są wewnętrzne do wymiany, bo nie chcą się zamknąć. No i wszędzie tutaj śmierdzi, nie? Kuchnia jest też cała zalana, tam meble są na wymiar zrobione, to nie wiem jak to w ogóle ogarnąć. Trzeba będzie to chyba wszystko rozebrać, wymienić. Na razie tu ściągnąłem, myślałem, tylko będzie ten panel i ta gąbka, a tutaj jeszcze jest pod spodem cały ten parkiet, który, no widzi pan tutaj na przykład, nie? No to wszystko odchodzi. To nie wiem, to trzeba będzie to zrywać i też przemalować. No i tak samo jest w innych pokojach, nie? No i byliśmy teraz w MOPS-ie, no to tak, 2000 dają od ręki jakby, znaczy bez żadnych tych kwitów i coś takiego, powiedziała pani. A dodatkowo,
Pozostałe środki, no to wtedy weryfikują i jeszcze trzeba dokonać wypłaty.
tak, pozostałe 8000, no to dają, robią weryfikację. Wie pan, to nie było dużej tragedii, no bo to było tylko 15 cm, no ale wszystko jest do wymiany.
No tak.